Tu Konrad fan Lego. W tym filmie zobaczycie porównanie Minecrafta i Lego. Jeżeli chcecie to samo, ale na przykład z przedmiotami, zostawcie tutaj pięć łapek w górę. Jak widzicie, mam trochę katar, więc jak będzie na filmie coś takiego, to nic. To nic. Więc zaczynamy. Ok, pierwszy to Enderman, już mam tutaj porobione zdjęcia. Tego jest mega dużo, bo jest aż tyle takich do porównania. Pierwszy to Enderman. Było parę prób zrobienia. Piglin. Bardzo ładna postać i bardzo dobrze odwzorowana. Na serio. Dobra. Ten piglin. Bardzo ładne odwzorowanie. Teraz jest Hoglin. Niestety nie widać jego twarzy, ale według mnie to najgorzej wygląda dla mnie ten Hoglin, bo jest taki ani trochę niepodobny. Gasta dałem tutaj z, no z jakiegoś dwa, no z, z, pierwszy to był Gast Lego. Takie porównanie. I ten mi się wydaje, że w porównaniu do tego oryginalnego jest lepszy. I dalej. Dobra, dalej jest, uwaga, na serio, pszczółka. Pszczółka. Bardzo dobre odwzorowanie, tylko według mnie w tym Lego to tutaj trochę ten tył jest za duży i myślę, że tak by musiała latać ta pszczoła, bo jest przeciążenie. Ale jest niedźwiedź. Bardzo myślę, że ładnie to wygląda. Dobre odwzorowanie. Głowy są w tym Minecrafcie normalnie najlepsze. Kolejne to będzie, co ile wiem, to owca. Tak. Tam widzicie, że mam portal do Netheru, bo jak widzicie przy paru zdjęciach, to tam byłam w Netherze. Tak wygląda owca. Kolejną postacią to wilk. Owca i wilk jest już. Duży w porównaniu do Minecrafta. Ale myślę, że spoko. Ten filmik będzie mieć osiem minut maksymalnie. No nie, to ocelot. W porównaniu do Minecrafta to on jest tam taki bardziej piaskowy, tak jak moja etujka. Ale nie najgorzej, Lego, nie najgorzej. Tutaj jest świnia.
Świnia, bardzo dobrze. Kolejny będzie to krowa. Cyk, krowa. Nawet możecie zobaczyć głowę świni. Więc macie tutaj dwa. Jeszcze jest koń. Konia tutaj nie będzie. Dlatego, że po prostu konie są różne. Jakbym miał znaleźć ten jeden rodzaj, to bym na tym spędził z godzinę albo nawet parę godzin. Ale również tutaj jest kurczak. Jeżeli widzicie coś takiego, to ja po prostu w Minecrafcie jajami przyzywającymi to sobie brałem. Tu tak to wygląda. Dobra. Dalej będzie grzybowa krowa. Halo. No zobaczcie, tutaj widać trochę jej głowę. No ej no. Tak to się prezentuje. Dobra, dalej jest papuga. I tutaj jest dokładna świnia. Tak. Dalej będzie rozdymka. Nie ta napurpuszona, czy jak to tam się nazywa. Ta nadymowana. <laughs> Tutaj jest, to tu małe takie. W porównaniu do Minecrafta to jest duże. Bo zobaczcie, jakie to jest w Minecrafcie duże. To, ta woda to jest jeden blok, a w porównaniu do tego dużo. Kolejny to żółw. Bardzo, bardzo dokładne. Musiałem powiedzieć, żeby nikt nie wysyłał mi niczego. Ech, jak widzicie, coś mi do mnie przyszło. Żółw. Bardzo dokładne wręcz. I teraz będzie lama. Jak widzicie, to jest moja, mój palec. Jakby. No, o, już myślałem, że kolejna wiadomość jakby. <laughs> Tak wygląda. Myślę, że przepięknie jest to odwzorowane. W Lego jest to ładniejsze, bo tu są takie jakby kwadraciki, a tu nie. Więc niestety Lego. Na szczęście Lego, ty jesteś lepszy. Panda. Ej, stop, zobaczcie, tutaj ma taką minę, a tu taką. No to dlatego, że po prostu są różne rodzaje pand. Lis. Lis jest też duży. Ale ten, te oczy są po prostu najlepsze. Tak to jest dobrze odwzorowany. Tylko jeszcze w Lego brakuje białego lisa. Dalej to będzie Creeper.
Ech, kto się przyzwyczai do takiego creepera? Ten zostawia łapkę w górę. Jeszcze ten kwiat tutaj. <laughs> Posłuch. Idealne odwzorowanie. Naprawdę. Po prostu wręcz idealne. Na zombie. Widzicie, w Minecrafcie to wygląda według mnie troszeczkę lepiej. Ale w Lego również nie ma za dużego wyboru. Kolejny to, jak widzicie, to już będzie pająk, tylko mi tutaj troszkę tam... Ech. Pająk. Tutaj, jak widzicie, moje przedmioty w ekwipunku i tutaj jest blok bariery, dlatego że po prostu zamykam sobie to w niewidzialnych blokach, żeby to ładnie wyglądało. Tak to właśnie wygląda. Myślę, że bardzo dobrze. Również jest glut. Idealnie, wręcz naprawdę idealnie Lego. Jak widzicie, szkielet. Nie, ej, to na odwrót chyba. Tak, to na odwrót. Niestety, ja myślę... Nie, stop. Tak, to na odwrót. Mroczny szkielet. Mega dobre odwzorowanie. Idealne, tylko tej głowy nie widać, ja nie mogę. Kolejny to zwykły szkielet. Niestety, ale troszkę się pomyliłem. O, no. Tak. Tam widzicie tą wodę. Oj. Cyk. Kolejny to będzie ryb. A, to ja nie mam rybi. Żaden problem, gdzie to tu jest? Gdzie to wy tutaj jesteście, wy małe wy małe... Ja lubię tych. Idealnie odwzorowane. Pająk jaskiniowy teraz będzie. Co ile wiem? Tak, tak samo. Zbyt duże, ale to się nie dało za bardzo zrobić. Ale Lego się chociaż chciało postarać. Oj, <laughs> kałamarnica. Idealnie. Czarownica. Nie, super zrobiona. Strażnik. Dobrze odwzorowany. Myślę, że tak samo duże. Teraz coś dużego. Chłop.
Starszy strażnik, wręcz idealne odwzorowanie. Tak samo duży, niestety, ale nie widać tyłu. No i <laughs> by było. Teraz będzie... O, na serio, na serio. Stop, zaczekajcie. O, już, już, już. Kostka magmy. I teraz będzie jeszcze płomyk. No, na serio. Płomyk. I wpadła dziesiąta minuta filmu. Ale zostało jeszcze parę porównań. To jest według mnie w Lego tak niedopracowane jest. Zobaczcie, w Minecrafcie to o wiele ładniej wygląda niż w Lego, ale no spoko. Tak. No, mogłoby się Lego postarać. Na przykład tą głowę, chociaż tą głowę. Ale kolejna rzecz to... No serio. No tak zombie osadnik. Bardziej na głowę zwracajcie uwagę, bo tutaj to po prostu on jest w jakimś tam ubraniu, a takiego zombie już nie ma. Zombie osadnika, bo to jest stara wersja jego. Mega dobrze. I dochodzimy do przedostatniego. To jest teraz pillager z kuszą. Zaczekajcie, bo mi wypadła. Mam pauzę. Wiem, ale mega dobre porównanie. Raczej mega dobrze zrobione. Koszulka najładniej tu wygląda, tak samo jak głowa. Ej, ale według mnie w moim Lego oczy są troszkę za wysoko. Ale przy okazji widzicie kuszę porównania, ale... O, to kiedy indziej. No serio. I niszczyciel. Normalnie w Minecrafcie to on jest bardziej szary. No. Szary. Ale trzeba było dać gdzieś ten mechanizm taki. Ale... No, jednak, jednak słabo. To słuchajcie, na dzisiaj kończymy ten filmik. Jeżeli zostawicie tutaj pięć łapek w górę, to nagrywam to samo, ale z, na przykład przedmiotami, jak na przykład z mieczami, czy tego typu rzeczami. I zostawcie te pięć łapek, bo wtedy będzie naprawdę superowo ten filmik, tak już trwa zbyt długo. Zostawcie subskrypcję, jeżeli tego nie robicie.